Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, moi drodzy. Tutaj jak co środę zapraszam Was na walki jednostek w świecie gry Heroes of Might and Magic cztery. W dzisiejszym odcinku zawalczą tutaj żywiołaki wody przeciwko osetnicom. Tutaj postarałem się, żeby w tym odcinku były walki pod kątem przyrostu, jak i również pod kątem prośby jednego z moich widzów. Jeśli chodzi o przyrosty, moi drodzy, to pozwoliłem sobie odwiedzić stronę Jaskinia Behemota, gdzie przyrost żywiołaki, żywiołaków wody według tych danych z tej strony wynika z tego, że jest dziewięć przecinek pięćdziesiąt dziewięć, zaokrągliłem do dziewięćset pięćdziesięciu, a jeśli chodzi o osetnicę, to jest sześć przecinek sześćdziesiąt siedem, zaokrągliłem do sześćset sześćdziesięciu. Więc tak jest mniej więcej tak w zaokrągleniu według przyrostów i taką walkę pragnę dzisiaj dla Was przedstawić. I tutaj, tak jak wspomniałem wcześniej, na prośbę jednego z moich widzów wystawiłem też dwieście żywiołaków, żywiołaków wody przeciwko dwustu osetnicom. Zobaczymy też, jak ta walka przebiegnie. I tak słowem wstępu, moi drodzy, żywiołaki wody to jest ta jednostka, którą ja preferuję, jeśli walczymy w terenie. Dlaczego? Ponieważ, jak wiecie z moich poprzednich odcinków, ta jednostka neutralna charakteryzuje się księgą zaklęć, ma takie zaklęcia jak lodowy pocisk, lotne piaski, osłabienie oraz zmęczenie. A znowu osetnice to ja polecam zostawiać w zamku do obrony, gdyż osetnice mają no niestety bardzo mały ruch, więc ta jednostka obronna bardziej się tutaj moim zdaniem w moim odczuciu sprawdza, szczególnie na wieżyczce, kiedy ustawimy osetnice, to są naprawdę te jednostki wymiatają. No i moi drodzy, zobaczmy, jaki będzie przebieg tej walki pod kątem przyrostu. Tutaj na potrzeby tego filmiku ustawię automatyczną walkę. Zobaczymy, jak komputer rozegra tą bitwę. Tutaj zróbmy też tak, też tak, żeby rozpoczęły osetnice. Zaatakowały, ale tutaj widzę, że rozpoczną żywiołaki wody. No to zobaczmy, jak ta walka tutaj przebiegnie pod kątem automatycznej walki. Tutaj, moi drodzy, jak widzimy, pod kątem przyrostu to jednak zwyciężyły żywiołaki wody. Jak widzimy tutaj y, komputer ochoczo rzucał zaklęcie lodowy pocisk. Ja też bym tak robił, więc tutaj raczej tej walki nie będę rozpoczynał tutaj manualnie. Tutaj, jak widzimy, tak jak komputer, jak i myślę, że my, tutaj gracze też my byśmy postąpi-, podobnie postąpili, więc żywiołaki wody ewidentnie pod kątem przyrostu tutaj siły tutaj wygrywają. I zobaczmy teraz, moi drodzy, jak ta walka odbędzie się na prośbę mojego widza. Tutaj, jak widzicie, mamy dwieście osetnic przeciwko dwustu żywiołaków, żywiołaków wody. Zobaczmy, jak ta walka tutaj, jaki będzie wynik tej walki.
No i tu, moi drodzy, jak widzimy, po zażartym boju, tutaj i tu również zwycięzcą okazał się, okazały się żywiołaki wody. Jak widzimy, jest to jednostka, którą zdecydowanie warto rekrutować, ale nie tylko pod kątem siły, muszę wam powiedzieć. Żywiołaki wody tutaj są tańszą jednostką w rekrutacji. I jak widzimy, tutaj mają też bogatą, w miarę bogatą tutaj księgę zaklęć, więc tutaj jak widzimy warto mieć żywiołaki wody w swojej armii, ale kiedy nie korzystamy tak z portalu istot, to ja polecam osetnice. Słuchajcie, osetnice wcale nie są złe, bo jak je damy na wieżyczkę, to naprawdę znakomicie bronią miasto. Naprawdę polecam, osetnica na wieżyczce wymiata, także ta jednostka też nie jest zła, wbrew, wbrew temu to, co tutaj dzisiaj widzieli, widzieliśmy. Także na polu bitwy, kiedy jesteśmy poza zamkiem, zdecydowanie faworytem, jak widzimy, jest, są tutaj żywiołaki wody. I moi drodzy, dajcie pomysły, jakie chcielibyście widzieć walkę na następny dzień, na, na następną środę. Tutaj wam powiem, jakie tutaj padły propozycje od was. Ja wam tutaj może tutaj przeczytam. Jeden z widzów napisał, że chciałby się, żeby była walka pomiędzy krzyżowce versus wampiry według przyrostu. Sam jestem ciekaw, taką walkę chciałem udostępnić. Również padła taka propozycja osetnice versus czarne smoki, też według przyrostu. I również od jednego z moich widzów padła propozycja hydry versus kościane smoki. Także tutaj trzy takie propozycje, które chciałem w najbliższym czasie spełnić. Napiszcie w komentarzach, jaką walkę chcielibyście tutaj na następny odcinek. Ja bym tutaj, no mi się tak marzy, żeby tutaj następna walka była krzyżowcy versus wampiry, ale napiszcie, co wy o tym sądzicie. Także moi drodzy, jeśli ten materiał wam się podoba, proszę was o lajka, komentarz, subskrypcję. Do następnych materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!